No dawno nie było filmu o spawaniu. Na razie z bliska wam nie będę pokazywał, bo to trzeba oszlifować, wykończyć. No ale zarys widzicie, na dolne półki są tak zwane większe prześwity, u góry mniejsze, a to wszystko zrobione celowo. Jeszcze tylko dodam na każdej półce taką poprzeczkę, ale dzisiaj już jest pół do, do 24. Do 24 robi się ciemno, szaro, także musi teraz to wystygnąć trochę, chociaż już tam miejscami jest, nie jest gorące. I to muszę schować, tak. Na tych bocznych ścianach, tu zobaczcie, będą blachy przyczepione właśnie po to mi była potrzebna ta elektroda 1,6. No przerobiłem uchwyt spawalniczy, zaraz wam powiem, znaczy przerobiłem. Jeszcze muszę tylko dorobić jedną rzecz, nie będzie na tulejki, będzie ściskany inaczej. Zaraz wam pokażę. Tylna ściana będzie z całości blachy, spód i góra będzie z całości blachy, a tu nie wiem, czy zrobię połówkę przyspawaną i tylko połówkę otwieraną. No zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Muszę zawiasy pomyśleć, jak to zrobić. No chcę zrobić taką szafę, że myszy to na 200% nie wejdą, a żeby się i mrówki nie dostały. O, taką sobie umyśliłem. Może zrobię tam gdzieś jakieś tam wentylację, bo to trzeba będzie coś zrobić, ale to trzeba coś będzie pomyśleć, jak to zrobić. Czy u góry, czy coś, no zobaczymy. Na razie będzie to, planuję jako zrobić ją hermetyczną. Gabaryt jest wysokość 2 metry, szerokość pół metra i długość, tutaj po długości ma metr. No i to tak z profila 30 na 30, miejscami trochę słabszy profil. No a dlaczego? Dlatego, że to i tak będzie wytrzymałe. To jest taka konstrukcja, że ja tu nie będę wkładał, jak to się mówi, tonami. Tu mają stać jakieś tam piekarniki, jakieś wentylatory, jakieś czasami ciuchy, ubrania, których mam za dużo tam w swoim pomieszczeniu, co śpię. A to będzie w sieni, gdzie gresują myszy i mrówki, dlatego to tak robię. A teraz pokażę wam coś, co... No niestety ten uchwyt tutaj od czoła to nie pracuje. Zobaczcie, tu zrobiłem pomiędzy tym a tym. Przykręcam sobie kluczem imbusowym i mam praktycznie od 0 do 10 mm mogę elektrody łapać. No na pewno <laughs> takimi nie będę spawał, ale dzisiaj tam spawałem, tu było 2,5.
No to dwa razy się przykleiła tutaj ja nawet to, zobaczcie, dotknąłem, ale to zrobię tak, że tutaj coś zaizoluję. To nie znaczy, że elektrodą się nie można dotknąć, nie można dotknąć tym, no ale to nie trzeba, znaczy tym, jak to się mówi, nie da rady tym spawać. Tu po prostu zrobię taką blaszkę tylko z trójki mosiężną i ona będzie tutaj zaciskać tą elektrodę. I to będzie takie uniwersalne. Po prostu słabo, jakby powiedzieć, wychodziły elektrody. No ale to praktyka czyni mistrza. Dobra, ja jestem zadowolony. Także dzień niezmarnowany. Teraz zaraz na tą dwukółkę, to kiedyś widzieliście na jednym z poprzednich filmów. No bo dość ciężka, a szkoda ją po piachu ciągnąć. No bo to będzie pomalowane później farbą podkładową szarą i będzie wstawione w sień. Jak macie jakieś pomysły na zawiasy, to chętnie bym skorzystał. Nie wiem, na pewno muszą być dwa, to obowiązkowo, jeden na górze, drugi na dole. No i myślę, że po środku na takiej długości to trzeba by było też zrobić. Także z jednej strony trzy zawiasy i z drugiej strony trzy zawiasy. Blacha będzie jedynka, także trzeba będzie to ją trochę pozmarnować. Co prawda będzie z dwóch połówek, jest ucięta. Już mam wszystko przygotowane. No ale myślę, jutro to nie będę robił, bo jutro będzie sobota. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć boków będzie przyspawana blacha i tylko tutaj od czoła będą drzwiczki. A czy na pół, czy na całość, to czas pokaże. Dziękuję.